Witam serdecznie na moim kanale. Budowanie związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Kapłan. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. As mieczy. Na spodzie talii jest karta szóstka kielichów i to może być tło czytania. To jest harmonia emocjonalna, ciepła relacja. Sedno, kapłan. Stabilność, bezpieczeństwo emocjonalne, wspólne przekonania. To jest umocnienie więzi, jest chęć, aby umocnić więź. Do związku podchodzimy odpowiedzialnie, poważnie i dojrzale emocjonalnie. To jest budowanie wspólnego życia opartego na wartościach, lojalności. W dzisiejszych czasach związek z osobą, która ucieleśnia energię kapłana, jest jak trafienie szóstki w lotto. Niezwykle rzadki i bezcenny. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka kielichów. Rozczarowanie w relacji. To też jest iluzja. Związek może wyglądać dobrze na zewnątrz, ale w środku brakuje głębi i autentycznego zadowolenia. Tutaj jest duży rozdźwięk między marzeniami a rzeczywistością. Wynik, odpowiedź, rada, as mieczy. Jeżeli chcesz zniszczyć związek, to mam dla Ciebie 4 niezawodne sposoby, aby to zrobić. Po pierwsze, ignoruj. Nie zwracaj uwagi na drugą osobę. Po drugie, obwiniaj. Uważaj, że to jest zawsze wina drugiej osoby i że specjalnie robi ci na złość. Pamiętaj, że wina leży po obu stronach, ale na pewno nie w tym przypadku. Po trzecie, krytykuj długo i namiętnie. Wypominaj wszystkie jej wady. Ty nie masz wad. Mów o niej źle.
Po czwarte, pogardzaj i wyśmiewaj. Masz gwarancję, że ta osoba poczuje się źle, fatalnie w tym związku. A ty możesz grać, bo przecież masz dobre intencje. Jeżeli jesteś taką osobą lub strona przeciwna jest taką osobą, to marnujesz swój czas dla takiej osoby. Szkoda życia dla takiej osoby. I proszę o tym pamiętać. Po pierwsze miłość. Po drugie miłość. Po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.